Dobra. Szanowni Państwo, to radca medyczny nadaje z Polanicy. Dzisiaj z Polanicy, zwykle z Wrocławia. Wszystko ok, halo, hajdy, witam. Tremelo osiemdziesiąt osiem, witam. Słuchajcie, jadę sobie na dolny parking i będę powoli się ewakuował stąd, bo późna godzina. Fajne, fajnie było, nie padało, wbrew prognozom. Proszę Państwa, dzisiaj zapowiadano deszcze i troszeczkę, troszeczkę popadało, ale bardzo niewiele. Bardzo niewiele, to znaczy punktowo, słuchajcie, to były niezłe ulewy. Ale tutaj nie, nie tak, słuchajcie, no, że aż, aż, nie? Tak powiem, no wiecie, wiecie o co chodzi. Nie tak mocno, nie tak bardzo, ale tak w sam raz. Może grzybki wyrosną. No. Także słuchajcie, jadę na dolny parking. Jadę sobie w dół ku dołowi.
Nad rzekę Bystrzycę Dusznicką. Jestem w Polanicy oczywiście, rozleniwiony taką atmosferą miejscowości kuracyjnej, wycieczkowej, wypoczynkowej. Słuchajcie, to są różne takie nazwy można używać, nie? No bo to kuracyjna miejscowość to jest taka, gdzie odbywają się kuracje klimatyczne lub przy użyciu jakichś czynników naturalnych, które tu występują, innych czynników naturalnych. Kuracja, czyli ludzie z różnymi schorzeniami przy, przybywają tu, by poprawić swój stan zdrowia, tak najogólniej. Wycieczkowa miejscowość, słuchajcie, to jest taka miejscowość, gdzie na przykład przyjeżdżają różne takie wycieczki o charakterze bardziej turystycznym lub krajoznawczym. Mogą być to jakieś kolonie, mogą być wycieczki szkolne, mogą być wycieczki zakładowe. To jest taka, takie określenie. Wydaje mi się, że chyba rzadziej się obecnie stosuje. Miejscowość wycieczkowa. Ja wiem, może troszeczkę jeszcze ktoś tak mówi. Miejscowość wypoczynkowa to jest takie określenie ogólne na różne ośrodki, w których szeroko można wypoczywać, ale wypoczynek to jest bardzo właśnie takie pojęcie bardzo szerokie, tak jak miejscowość rekreacyjna, nie wiem, czy się tak mówi, no, miejscowość wypoczynkowa raczej się mówi. A kiedyś się mówiło miejscowość wczasowa jeszcze, słuchajcie, za czasów dawniejszych mieliśmy wczasy pracownicze, no teraz chyba też są jakieś tam wczasy jeszcze, ale chyba to określenie już znika. Już się go tak często nie stosuje. Miejscowość wczasowa albo wczasowisko. Także różne takie nazwy, słuchajcie, pokrewne trochę, ale każda niesie troszkę inną konotację. Różna jest etymologia, różna jest, słuchajcie. No więc Polanica Zdrój to jest taka miejscowość, która łączy te wszystkie elementy. <laughs> Łączy te wszystkie elementy. Łączy te wszystkie wymienione przed chwilą elementy. Cechy. Super. No i jesteśmy, szanowni państwo, na parkingu dolnym. Widzę, że strasznie dużo ludzi jest. Ja to w zasadzie powinienem już wracać do domu. Czy mi się tu chce jeszcze stawać, to ja sam nie wiem. Ale stanę na chwileczkę. Nie byłbym sobą, gdybym się tutaj nie... Gdybym tu nie zaparkował jeszcze na chwilę. Wiecie? Wiecie, wiecie, czy nie wiecie?
O. Dobra. Witam, witam. Witam, witam, witam. Ja już ku powrotowi. Jestem na parkingu dolnym. Szanowni Państwo, właśnie się tak zastanawiam, czy zrobić tą relację z powrotu, czy nie robić. No to takie gadanie całą drogę, no nie wiem, czy to ma sens. No ale może zrobię taką relację. Może zrobię ankietę, czekajcie, zobaczymy, co będzie ankieta, co ankieta powie na ten temat. Hmm. Ech, powiem wam, że nie mam jakoś powera. Nie wiem, nie, nie, nie jestem zmęczony, ale tak jakoś mi się nie chce gadać, słuchajcie, to jest ciekawe. Tak jakoś mi się nie chce gadać. Nie wiem dlaczego, co jest grane. Taki jestem, kurde, bez pomysłu zupełnie, powiem wam. No, nie wiem czemu. Nie mam takiej spójnej koncepcji, wiecie, o co chodzi. Kurczę, jak paruje ta szyba strasznie z zewnątrz. Masakra. Coś strasznego. Nie wiem, czy to burza. Nie mam pojęcia, co jest grane. Idę się przejdę po mieście jeszcze. Chociaż już w sumie jest taka godzina, że mi się nie bardzo chce. Ja już bym do domu wrócił, bo kurczę, znowu zaraz ciemno będzie. Nie lubię po ciemku jechać. Nie szczególnie mi się to podoba, to ta jazda po ciemku, ale no co zrobić. Tak już jest ciemno. Ej, tak, proszę Państwa, tak. Tak to jest. Ech. Wzdycham dzisiaj. Dobra, idziemy do miasta na chwilkę jeszcze.
Kurczę, jak tu ciepło, słuchajcie, szok. Jak tu jest ciepło. Normalnie od tych betonów wszystkich, od tych kostek. Jak tutaj grzeje. No proszę Państwa, jesteśmy w Polanicy Zdrój jeszcze na chwileczkę, idę się przejść. Jak już tu jestem, to się jeszcze przejdę, może do Żabki pójdę. W sumie miałem nic nie kupować do jedzenia, słuchajcie, bo nic nie wziąłem ze sobą. Co zjadłem w McDonaldzie, to moje, ale nic nie brałem specjalnie, nie? Ale kurczę, tak sobie myślę. Tak sobie myślę, czy by jednak nie kupić czegoś w tej Żabce. Jakieś bułki czy coś, chociaż jednej. Ale z drugiej strony nie wiem, czy jest to sens, bo mam w domu tyle żarcia, że aż, aż nie lubię, nie lubię tak ponad miarę kupować jedzenia, nie? Bo to jest bez sensu. Kupię trzy bułki i potem jedna mi zostanie. A znowu tak się, wiecie, napychać pieczywem to też nie jest zdrowo. Jest bardzo dużo ludzi. Jest niedziela wieczór, a ludzi masa. Masa ludzi. Czekajcie, tu jest mostek. Pójdziemy sobie mostkiem. No już pozamykane lokale są. Ale ludzi dużo. Strasznie. Nie wiem, czy to dużo osób wróciło z wakacji po prostu i tak okupują tutaj te miejscowości już. No nie wiem, tak mi się wydaje.
No, niestety siada bateryjka. Siada bateryjka powoli. No, jeszcze tutaj lody. Otwarta budka z lodami. Gofry, znaczy nie lody. Gofry i lody otwarte jeszcze, słuchajcie. Znowu jakiś pan krzyczał? <laughs> To dopiero. Burza, no nie wiem, tutaj nie było burzy. Zobaczymy, czy będzie. Zapowiadali dzisiaj właśnie tutaj deszcz, ale nie ma deszczu. Wcześniej to popadało trochę, ale tak miało od osiemnastej padać już stale, a nie pada w ogóle. Jeszcze żabka otwarta. Ale wiecie co, ja nie idę do żabki. Ja mam tyle jedzenia w domu, że to szkoda. Tam sobie dwie godziny dojadę, będzie spoko. Jakoś wytrzymam bez jedzenia, nie przesadzajmy. Nie jesteśmy w jakimś, nie wiem, głodzie, nie żyjemy. Jakby ka- każdy byle by koniecznie kupować jedzenie. No dzięki, dzięki, ale to zjem w domu. Biżuteria. Idę zobaczyć, czy Indianie grają. Ale chyba grają, bo słyszę. Pełno jeszcze tego wszystkiego. Ale ludzi. I te różne budki otwarte, jakieś stragany.
Łopatki, wiaderka, no. No misiów dużo jest różnych. A tutaj rzekę remontują. Koryto jakieś takie prawie bez wody, bo powyżej biegu tutaj rzeki jest jakiś remont.